Filplast z Opolszczyzny wprowadza na rynek jedyną w Europie aplikację dla handlowców z branży okiennej easyMASS. Pozwala zaoszczędzić nawet trzydzieści procent czasu sprzedawcy poprzez zastosowanie mobilnego urządzenia typu tablet oraz autorskiej prostej aplikacji easyMASS na Android. Klient, będąc na budowie, może od razu złożyć zamówienie, ponieważ dostaje od mobilnego handlowca gotową wycenę przygotowaną w kilka minut wraz z wykonaniem pomiarów.
Dzięki naszemu oprogramowaniu klient zyskuje na czasie, a jak wiadomo, czas w dzisiejszych czasach jest bezcenny.
Prostota obsługi poprzez konfigurator oraz zawsze aktualna baza produktów wraz z cenami w jednym urządzeniu ułatwia pracę handlowca i zwiększa jego efektywność. Jedziemy do klienta, mierzymy, wprowadzamy specyfikację produktu i od ręki mamy ofertę do akceptacji i wysyłki bezprzewodowo na produkcję. easyMASS to takie proste.